Wow, najlepsze jest to, że poranki tutaj są takie fajne, takie chłodnawe w porównaniu do środka dnia, gdzie jest upalnie. Lolu. Nie będę dużo gadał, będę nagrywał się trochę krócej, widzę. Chociaż wolałbym vlogi normalnie takie 8-10 minut, ale no dobra już. No, tradycyjnie jestem w tym miejscu, idę po bułki. No, mam smaka na bułki, więc sobie kupię bułki i tyle. Dobra, a teraz tak serio. Boże, ale może był głośny w nocy. Ale co tam ja już mówię, że jest za głośny czasami. Najgorzej ma ten Polak, co tam obok niego ma pokój, więc tam dopiero to słychać. No. Nic no. Ja się męczę z katarem, są upały. Ja bym bardzo chciał pojeździć na rowerze, nagrać coś w dalszej miejscowości, ale niestety katar i strasznie łzawiące mi oczy to uniemożliwiają. Wczoraj miałem też gdzieś jechać, tylko się opalałem. Ach, fajnie się opaliłem. Pomysł był dobry. Zresztą też papier mi się skończył, to przestałem się opalać i wróciłem do domku. No. O, w czwartek mam termin, w piątek też mam termin. W dużych firmach spotkanie, zobaczymy co wyjdzie. Ach. W jednej firmie będę musiał odmówić, bo jest mniejsza i w ogóle te dwie większe firmy interesują. I tyle w temacie, w końcu będę mógł lepiej żyć. Normalnie, no. Choć jak Niemiec, no. <laughs> Mimo że jestem Polakiem. Dobra. No to by było chyba na tyle. Może dzisiaj... Nie, dzisiaj chyba nie będzie coś padało. Ciekawe, czy to walnie upałem. Dobra, to pa pa!